Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Nie wiem, czy będzie widać, bo mam tutaj drużynę wspaniałą, ale tak się boją, takie mają. Hania, kurna, ptaszek przylatuje.
Dobra, nic, nieważne. Puść mnie, dobra.
O. <laughs> Moje dziewczyny <laughs> jeszcze nigdy tak wysoko nie były. Ale tak sobie podziwiamy tutaj Karpacz, nie wiem, czy on będzie widoczny, czy nie. Na Śnieżkę mieliśmy wyjść, nie udało się. Ale fajne takie. Tak wysoko, tam na dole Gołębiewski, tam nasz po prawej stronie hotel czterogwiazdkowy CMK. No ale dzisiaj Boże Ciało i wszyscy dostali wolne. Łącznie z nami, rano tylko był obchód lekarski i postanowiliśmy ten dzień wykorzystać. Pogoda dopisuje, mało co wieje, ledwo co. No, można powiedzieć, że jest kapitalnie. To pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do fajnego Karpacza. Cześć.